Siemanko, dziś pokażę wam, jak wstawić S S Na forum SoundShoot. To na początek sobie wejdziemy tam, gdzie mamy zainstalowanego C S A. Na przykład jak mamy spolszczonego C S A, to wchodzimy w C S Strike Polish i szukamy tutaj o tych zdjęć właśnie, takich nazwy map. Jak nie wiemy, na jakiej mapie dokładnie dostaliśmy C S A, znaczy S S, to wchodzimy na forum w A M X Bans. No, dajmy na przykład yy, no tutaj jakieś dostał sy, sysy. O i tutaj pisze nazwa serwera, na końcu, na końcu mapa. I to jest dwa. No, to tak. To jak już znaleźliśmy to, yy, najlepiej sobie wziąć to na pulpit. Zazwyczaj jest robione pięć S S. No to teraz wstawianie. Klikamy prawy przycisk myszy. Klikamy nowy i w R A R. No i teraz to najlepiej sobie spakować tutaj.
Jak już się nam spakowało, możemy sobie jakoś nazwać ten folder, na przykład S S. No to teraz wchodzimy znowu na forum. No i teraz zjeżdżamy niżej. Jest strefa banów. Klikamy w wstaw. Wchodzimy w to. Zjeżdżamy niżej. I, i mamy tutaj wzór. Wchodzimy w niego. No i mamy tutaj. Kopiujemy ten wzór. Cofamy się. Zjeżdżamy teraz niżej. Mamy napisz nowy temat. Wchodzimy w to. No i tutaj mamy na przykład tytuł tematu. Dajmy na to sysy, na przykład, no nie wiem, swój nick, no nie. I tutaj mamy takie coś. Wklejamy ten wzór. Tak, serwer, to tutaj idziemy wyżej. Na przykład ten mój. Kopiujemy. Wklejamy. Teraz swój nick. Jaki mamy tam nick. No nie.
Wypełniamy to, to na przykład data zdarzenia, no to dziś, na przykład godzina, to tam pisze też W M X Bans, tu też będzie pisać, mapa też, admin dający też będzie pisać W M X Bans, powód bana, to to wiadomo, że S S na forum. No nie. No i tutaj opis sytuacji. To najlepiej wpisać, że grałem sobie, grałem sobie i sysy. No tutaj mam wszystko wypełnione, jak wypełnimy sobie, to teraz wstawienia sysy na jakąś stronę. Ja pole-, polecam lepiej Zipy, dam wam link w opisie do niego, do niej strony. No i teraz klikamy to. No i tutaj wyskakujemy takie coś. To sobie jak wzięliśmy sobie ta pulpit, tak jak ja, klikamy pulpit i szukamy naszego folderu. Jest, jest, no nie. Klikamy na to, otwórz. No, wyskakuje nam takie coś. To teraz klikamy o to. I teraz nam się wgrywa na stronę. Jak nam się teraz wróci, mamy taki link, kopiujemy go i wklejamy go tutaj. I teraz klikamy napisz nowy temat. No ja tego nie będę robił. No jak już się nam wstawiło, to czekamy na unbana. Dziękuję za oglądanie.